dwadzieścia pięć miliardów dolarów w dwadzieścia cztery godziny. Tyle zarobił Donald Trump na swojej kryptowalucie po ogłoszeniu emisji, a to tylko jego najnowszy ruch na rynku finansowym. Trump, prezydent Stanów Zjednoczonych, polityk, celebryta, ale przede wszystkim nieruchomościowy magnat, co jego prezydentura oznacza dla rynku nieruchomości, także twojego. Cześć, z tej strony Daniel Makowski z Champion Invest. Dzisiaj analiza, której nie usłyszysz w głównych mediach. Jak decyzje nowego prezydenta U S A mogą wpłynąć na twoje inwestycje, nawet jeśli mieszkasz w Polsce. Zanim przejdziemy do jego wpływu na nieruchomości, kilka faktów, które warto znać. Donald Trump urodził się czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. To oznacza, że obejmuje urząd jako siedemdziesięciodziewięciolatek, ale nie dajmy się zwieść wiekowi. To człowiek o niezwykłej bystrości umysłu i biznesowej intuicji. Już przed karierą polityczną Trump budował, remontował i zarządzał niezliczonymi nieruchomościami, od hoteli przez kasyna po pola golfowe. W latach dwa tysiące czwartym do dwa tysiące piętnastego był gospodarzem kultowego programu The Apprentice, a w dwa tysiące piętnastym roku znalazł się na siedemdziesiątym drugim miejscu zestawienia najbardziej wpływowych ludzi świata. Nie jesteś tym zaskoczony. W dwa tysiące szesnastym roku z majątkiem wartym cztery i pół miliarda dolarów zajął trzysta dwudzieste czwarte miejsce na liście najbogatszych ludzi świata według Forbesa. Mało kto wie, ale Trump rozważał kandydowanie w wyborach już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, dwa tysiące czwartym i dwa tysiące dwunastym roku. Teraz, po zwycięstwie piątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego zdobył trzysta dwanaście głosów elektorskich wobec dwustu dwudziestu sześciu Kamali Harris, zostając po raz drugi prezydentem Stanów Zjednoczonych. A teraz przejdźmy do tego, na czym Trump zna się bardzo dobrze. Do nieruchomości. To właśnie one stanowią fundament jego fortuny. Obecnie wartość nieruchomości Trumpa to jeden przecinek jeden miliarda dolarów. Najbardziej znane Trump Tower w Nowym Jorku oraz luksusowa posiadłość Mar-a-Lago na Florydzie. Jest też właścicielem dziesięciu pól golfowych w sześciu stanach U S A.
wycenianych łącznie na trzysta pięćdziesiąt sześć milionów dolarów. Do tego dochodzą dwa ośrodki golfowe w Szkocji i jeden w Irlandii. Co ciekawe, wszystkie przedsięwzięcia biznesowe Donalda Trumpa realizowane są przez The Trump Organization, firmę rodzinną zarządzaną przez jego dzieci, Ivankę, Donalda Juniora i Erika. Przez nią Trump prowadzi interesy w prawie dwudziestu krajach świata. Trump Tower, dwustodwumetrowy wieżowiec z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, zlokalizowany w najbardziej prestiżowym miejscu Nowego Jorku, przy Piątej Alei na Manhattanie. Trump International Hotel w Las Vegas, budynek z dwa tysiące ósmego roku, którego wszystkie okna pokryto dwudziestoczterokaratowym złotem. Dosłownie złotem. Trump Tower w Manili oddany do użytku w dwa tysiące siedemnastym roku. Pięćdziesięciosiedmiopiętrowy kolos, trzeci najwyższy budynek na Filipinach. Trump Towers Istanbul, dwie wieże o wysokości stu pięćdziesięciu sześciu i stu czterdziestu siedmiu metrów w stolicy Turcji. Teraz najważniejsze pytanie. Jak decyzje Trumpa wpłyną na nieruchomości? Trump zawsze był zwolennikiem polityki probiznesowej. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku kontynuuje to podejście. Co to oznacza? Cięcie podatków, które zwiększają środki dla firm i osób fizycznych. Obniżenie podatków i deregulacja rynku zawsze zwiększają atrakcyjność inwestowania w nieruchomości. A co z kredytami? Trump już wezwał Rezerwę Federalną do obniżenia stóp procentowych. Czy wiesz, że jeśli stopy w U S A spadną, mogą zacząć spadać też w Polsce? U S A wyznaczają trendy dla całego świata, także dla naszego Narodowego Banku Polskiego. A jak ty myślisz, jak Trump wpłynie na rynek nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Jest to dla mnie naprawdę ważne. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych elementów polityki Trumpa jest twarda polityka migracyjna. Tego chcą Amerykanie, skoro go wybrali. Ale czy tego chce również rynek nieruchomości? Spadek liczby migrantów wpłynie na branżę budowlaną. Mniej pracowników oznacza wyższe koszty budowy, a to prowadzi do wzrostu cen nowych mieszkań i biurowców. To nie koniec dobrych wiadomości. Szacuje się, że nawet trzydzieści tysięcy Polaków może wrócić z U S A do ojczyzny.
Ci ludzie będą potrzebować miejsca do życia. Kupią lub wynajmą nieruchomości, napędzając polski rynek. Ale jest też druga strona medalu. Trump właśnie podpisał decyzję o dwudziestopięcioprocentowych cłach na zagraniczną stal i aluminium. Dotkną one wszystkich krajów eksportujących do U S A, w tym Unię Europejską. Zarówno stal, jak i aluminium są kluczowe w budowie nieruchomości. Nie tylko konstrukcji, ale też wykończeń, instalacji i wielu innych elementów. To może wpłynąć na ceny nieruchomości także w Polsce. Przed Donaldem Trumpem ogromne wyzwanie. Musi pogodzić interesy miliarderów, którzy za nim stoją, z oczekiwaniami przeciętnych Amerykanów, którzy oddali na niego głos. Ma jednak potężne narzędzia: politykę gospodarczą, deregulację rynku, zmiany podatkowe i polityka migracyjna. Każda z tych decyzji będzie miała globalny wpływ, także na polski rynek nieruchomości. W Champion Invest śledzimy światowe trendy, by tworzyć skuteczne strategie inwestycyjne dla naszych klientów. Chcesz wiedzieć, jak wykorzystać zmiany geopolityczne na swoją korzyść? Odwiedź naszą stronę, link w opisie. Ułożymy dla Ciebie indywidualną strategię inwestycyjną i przeprowadzimy przez cały proces od A do Z, a dla Ciebie może być to inwestycją bezobsługową. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Skutecznego wynajmu. Cześć!